Przygotowałam dla Was kurs szycia frotek, wideokurs szycia frotek, dzięki któremu już pierwsza frotka wyjdzie Wam idealnie. Kurs przygotowałam na bazie moich prób i błędów, które popełniałam, bo na początku frotki nie wychodziły mi idealne. Uszyłam już ich ponad 1000 i mam ogromną wiedzę na temat tego, co zrobić, aby ta frotka wyszła idealna już za pierwszym razem, a gdy coś pójdzie nie tak, jak to naprawić. Oszczędzasz czas i nerwy, uczysz się z mojego doświadczenia i tworzysz własne narzędzia do pracy, które pomogą Ci usprawnić szycie oraz przyspieszyć. Więc jeżeli chcecie szyć dla bliskich, otworzyć własny biznes, bo jeżeli jest chociażby 1000 biznesów, które szyją frotki, to dlaczego miałoby się nie udać 1001? Dla wszystkich znajdzie się miejsce, także serdecznie Was zapraszam na moją stronę. Tam po zakupie tego kursu przyjdzie Wam mail, a cena kursu to cena jedna takiej frotki.